Zmieniające uchwałę numer czterdzieści, czterdzieści siedem przez sześćset dwadzieścia sześć przez zero sześć z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie założenia Publicznego Gimnazjum numer dziewięć w Kędzierzynie-Koźlu. Bardzo proszę, Komisja Oświaty, pana przewodniczącego.
Stosunkiem dwa głosy za, jeden przeciw, przy czterech wstrzymujących się pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Proszę pan radny Jagiełło.
Znaczy, ponieważ my głosujemy teraz w sprawie uchwały dotyczącej zmiany obwodu szkoły, ja mam takie pytanie, czy, czy zmiana, i to będzie dotyczyć znowu dwóch uchwał, bo jedna dotyczy obwodu szkoły w Sławięcicach, a druga będzie dotyczyć obwodu szkoły tego ewentualnie powołanego nowego gimnazjum, którego jeszcze nie powołaliśmy. No mamy moim zdaniem taką lekką proceduralną zagwozdkę. Natomiast mam prost, mam tylko pytanie.
Ale moment.
Proszę Państwa, czy zmieniając teraz ten obwód, nie zmieniamy go także dla uczniów, którzy obecnie chodzą do szkoły w Sławięcicach i czy to nie spowoduje, że oni utracą pewne, no, no, w każdym razie z formalnego punktu widzenia, czy to nie zakłóca czegoś, no? Czy te dwie uchwały o zmianie obwodów nie wpływają na tych uczniów, którzy chodzą obecnie do pierwszej klasy, a będą chodzić ewentualnie przy utworzeniu gimnazjum numer jeden do klasy drugiej, trzeciej? Czy to nie zmienia czegoś, bo... No ale od pierwszego września uczniowie szkoły w Sławięcicach będą w drugiej i w trzeciej klasie i oni nagle będą w innym obwodzie. No,
To w niczym nie przeszkadza, bo tak jak Państwu powiedziałam, dzieci są w obwodzie gimnazjum numer dziewięć, a uczęszczają do gimnazjum cztery w większości, także nie ma przeszkód.
ale chodzi o to, że no, no dla tych uczniów, którzy chodzą już do Sławięcic. Nie mówimy o tych uczniach, którzy będą nowi.
Proszę o uwagę.
Dobrze, mam pytanie. Stracą prawo do biletu czy nie? Stracą prawo do biletu czy nie? Biletu.
Bardzo proszę, pani kierownik.
Dzieci, dzieci, które mają do gimnazjum więcej niż cztery kilometry, gmina pokrywa im koszt biletu do szkoły.
Jeżeli są w szkole obwodowej.
I jeśli, tak, teraz będą mieć szkołę obwodową i faktycznie zgodnie z uchwałą mogą utracić prawo do tego biletu.
No, no, przepraszam Państwa, podejmujemy decyzję. Proszę mieć świadomość tego, tylko tyle.
Nie wiem, jak to można załatwić. Czy gmina może... Tego nie przewidziałam.
Pro...
Ale panie przewodniczący, panie przewodniczący, ja tylko chciałem odnieść, ja tylko chciałem
Jeszcze raz, panie radny.
No,
się zapytać, bo to jest tylko moje pytanie. Proszę państwa, dzieci obecnie, które chodzą do klasy pierwszej, będą chodzić do klasy drugiej od września i do klasy trzeciej. My zmieniamy obwody i w tym momencie nie wiem, czy istnieje problem. Może nie istnieje. Jak nie istnieje, to tylko chodzi mi o to, żeby uzyskać odpowiedź. No, nie ma żadnego problemu. Będą dziećmi z innego obwodu. No i tylko tyle. Nie mówimy o tych dzieciach, które będą chodziły do gimnazjum numer jeden. Może, może moje wątpliwości są bezzasadne.
Ale bardzo proszę o uwagę, chwilkę. Bardzo proszę, pan radny Pacut. Pan...
proszę Państwa, no, zapytamy pana mecenasa o stanowisko, ale mnie się wydaje tak, że jeżeli klasa pierwsza będzie w tym, obwód jest inny, no logicznie należałoby nie płacić tego, ale wyjście trzeba znaleźć.
Ale nie mówimy o klasie pierwszej.
No, w końcu mamy władze oświatowe, znajdą wyjście.
Dobrze, dobrze zadałem pytanie.
Dziękuję bardzo. Pan radny Majnusz.
Proszę Państwa, no w tej chwili trzynaście czy, czy piętnaście dzieci chodzi do szkoły numer, do gimnazjum numer cztery i to też nie jest obwód, do której powinna chodzić, yy, powinny chodzić dzieci z Cisowej, bo nie chodzą do tego.
Wiem.
Natomiast, natomiast z tego co wiem, no to jest możliwość, że gmina im zapłaci bilety po prostu. Bo jest taka możliwość.
Płaci. Dziękuję bardzo, pan radny Chudomięt.
No, ja to wszystko rozumiem, tylko że tu kolega trafnie zauważył, Łukasz, że przecież te dzieci, które będą chodziły do klasy drugiej i trzeciej, będą kontynuowały, to one nie miały obwodu takiego, jaki miały. Więc i, i, i one będą miały dalej taki sam obwód, jaki miały, bo no nie można działać wstecz, więc one rozpoczęły, one rozpoczęły chodzenie do szkoły i tak dalej, więc tam był dla nich obwód i one tam zaczęły chodzić do szkoły. I w związku z tym nie powinny utracić prawa do tego, żeby mieć prawo do tego biletu. No i cała sprawa i, i już. Dziękuję. Ale to wcale nie znaczy, że ja nie...
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej zgłaszających się do głosu.
Zatem <clears throat> bardzo... Pan mecenas, ale nie przycisnął pan. Bardzo proszę, panie mecenasie.
No, żeby nie zarzucono mi milczenia wobec pewnego wątku tej dyskusji, ja chcę Państwu oświadczyć, że wedle mojej wiedzy na temat treści przepisu o obowiązkach gminy dowożenia dzieci do placówek oświatowych, to w przypadku podjęcia tej uchwały, w efekcie której zmieni się, zmienią się obwody szkół, dzieci, które dotychczas miały uprawnienie do finansowania przejazdów w ramach obwodu aktualnie istniejącego, które po podjęciu tej uchwały nie zmienią szkoły i będą dalej jeździć do szkoły znajdującej się już poza obwodem, nie będą miały prawa do refundacji kosztów. I nie znajduję, nie znajduję w tej chwili sposobu zapobieżenia takiemu efektowi tej uchwały.
No rozumiem, ale to każdy, który w następnych tych.
Dziękuję.
No. Ale gmina nie jest w stanie zapewnić w drugiej czy trzeciej klasy. No. No. Y Bardzo proszę, w takim układzie nie widzę dalej zgłaszających się osób. Głosujemy w sprawie uchwały <clears throat> zmieniającej uchwałę numer czterdzieści siedem przez sześćset dwadzieścia sześć przez zero sześć z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące szóstego roku w sprawie założenia Publicznego Gimnazjum numer dziewięć w Kędzierzynie-Koźlu. Bardzo proszę, kto z Państwa jest za uchwałą, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku.
Gimnazjum numer dziewięć.
Gimnazjum numer dziewięć po kolei zgodnie z porządkiem obrad.
Kto jest za, proszę o podniesienie ręki. cztery, pięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, o ile dobrze widziałem.
siedemnaście za. Kto jest przeciw, proszę rękę do góry i przycisnąć przycisk.
Jedna osoba.
Kto się wstrzymał, bardzo proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie.
Cztery.
siedemnaście głosów za, jeden przeciw, jeden wstrzymujący się. Przepraszam, cztery wstrzymujące się. Uchwała została podjęta.